Sterowanie radiowe. W modelach wyprodukowanych do listopada 2001 roku przyciski radiowe satelitarne są czasami nieefektywne. W modelach wyprodukowanych do marca 2002 roku czasami pojawiało się nieprawidłowe wskazanie poziomu oleju. Migawci. W modelach wyprodukowanych między majem 2001 a czerwcem 2003 roku wewnętrzna elektronika dźwigni kierunkowskazów uległa awarii. Radio. Początkowo średnia ocena wstępu. W zakładzie dokonano trzech ulepszeń: luty 2002 roku, marzec 2003 roku i restyling od lipca 2005. Automatyczne wycieraczki czasowe, opcjonalne. W modelach wyprodukowanych między 16 a 26 czerwca 2003 roku istnieje ryzyko wycierania czujnika deszczu, co obejmuje wycieraczki o dziwnym czasie działania. Uruchamianie. W modelach wyprodukowanych między marcem a listopadem 2005 roku nie można uruchomić silnika. Spowodowane defektem programu BSI. Rozwiązanie przeprogramowania BSI. Woda może przeniknąć do skrzynki bezpieczników. To prowadzi do różnych rodzajów zaburzeń. Alternator. W wersjach benzynowych pierwszej 4 i pierwszej 6 wyprodukowanych między wrześniem a październikiem 2002 roku ryzyko uszkodzenia przewodu alternatora przez nadmierne ciepło katalizatora. Montaż osłony termicznej. W modelach od początku produkcji często zdarzają się pożary, których przyczyną jest zawodne wspomaganie układu kierowniczego. Peugeot 307, uszkodzenie komputera BSI, centralny moduł komfortu BSI, Intelligence Intelligence Boite, nie jest zbyt niezawodny. Najczęstszą przyczyną uszkodzenia BSI jest woda kapiąca przez otwór po lewej stronie samochodu. Często problem pogarsza się po wymianie, tworzy się mikrowyciek, który wystarcza, aby uszkodzić elektronikę. Czasami pomaga osuszenie komputera. W przypadku przyczep kempingowych chcą obniżyć cenę amortyzatorów pięciodrzwiowych. Podobnie jak jego poprzednik, Peugeot 307 jest popularnym samochodem wśród kupujących. Zalecany jest diesel D. Nie bierz modeli ze słabszym wyposażeniem, ponieważ są trudniejsze do sprzedania. Kupno Peugeota 307 to pewnego rodzaju kompromis. Otrzymuje się niedrogi i wygodny samochód, ale trzeba się liczyć z tym, że w pewnym momencie trzeba będzie odwiedzić warsztat. Aby wyeliminować drobne usterki, nie musi to być duży wydatek. Warunkiem niskich kosztów jest zakup egzemplarza w dobrym stanie, który nie będzie wymagał dużych nakładów finansowych na układ wtryskowy, koło zamachowe. Silniki D są bardzo wrażliwe na zanieczyszczenia w paliwie, woda plus brud, silnik pracuje nierówno, a ponadto może dojść do poważnej awarii pompy. Peugeot 206 pierwszy 4 HD i 70 km. Pewien Peugeot 206 przecieka paliwo z przewodu powrotnego paliwa, problem rozwiązuje się poprzez wymianę uszczelki i dalsze dokręcanie przewodu. Peugeot 206 pierwszy 4 HDI. Zła praca na biegu jałowym, gdy silnik jest zimny. Sprawdź wszystkie komponenty, jeśli są prawidłowe, przeprogramuj ECU silnika. W przypadku skrzyń biegów manualnych wyprodukowanych do 2003 roku trudno jest zmienić bieg na niższy ze względu na słabe łożyska.
Automatyczna skrzynia biegów pierwszego 616V może nie działać, konieczne będzie przeprogramowanie lub wymiana zaworów. W modelach wyprodukowanych pomiędzy wrześniem 2001 a styczniem 2002 roku występują problemy z blokadą kierownicy. Kontrolka poduszki powietrznej często się świeci z powodu problemów ze złączem pod siedzeniem. Wymagane lutowanie. Słaby odbiór radia w modelach z 2003 roku. Światła. Możliwa obecność kondensacji podświetlenia do 2003 roku. Amortyzatory. Przedwczesne zużycie przednich amortyzatorów może spowodować ich przeciekanie. Należy je wymienić. Niechciany hałas. Tablica rozdzielcza hałasuje na wyboistych drogach. Peugeot 206 z trzema drzwiami. Dźwignia składania tylnego siedzenia jest delikatna, może się zepsuć. Meble. Tapicerka ma tendencję do szybkiego zużycia. Solidnie wykonane i dobrze zabezpieczone przed korozją. Częsta niemożność wygięcia mechanizmu przedniego fotela w wersji trzydrzwiowej.